Wielki finał i wielkie emocje i tak blisko upragnionego celu. Znowu atakują Włoszki i blok Agaty Mróz, punkt dla Polek.
To jest film o tym, jak życie przez cały czas, przez cały swój bieg, niezależnie od tego, ile mamy lat, przebiega blisko śmierci. Jak śmierć i życie są zawsze ze sobą w parze i w pewnym momencie biorą się za rękę.
To inny świat.
Myślę, że to jest film, który powinni zobaczyć wszyscy, którzy kiedyś słyszeli o Agacie Mróz.
Przecież to jest słynna siatkarka.
To jest film i dla młodych ludzi, którzy może będą zaskoczeni, że ktoś w tym wieku może zmagać się z tak poważnymi pytaniami, mając dwadzieścia kilka lat, decydować o życiu i o śmierci, ale tak się zdarza.
Podjęłam decyzję.
Chciałabym, żeby pani wiedziała, na co się pani decyduje.
Nie wolno ci tak ryzykować.
Ale zrozum, że od kiedy to wszystko się zaczęło, to ja w końcu czuję, że moje życie ma sens.
Nie wyznaczałbym temu filmowi ani kategorii, ani barier, ani granic. Myślę, że to jest po prostu dobra ludzka historia, głęboka ludzka historia, którą każdy z nas powinien gdzieś tam mieć z tyłu głowy i nosić w sercu. Co z nią dalej zrobi, trudno powiedzieć, ale Agata Mróz zrobiła co mogła, żebyśmy o tej prostej prawdzie, o tym, że życie ma zwyciężyć śmierć, nie zapomnieli. To jest film, który mnie poruszył, który, który ze mną zostanie. Nie wiem na jak długo, chciałbym, żeby na dłu-, bardzo długo, bo mówię o prostych rzeczach, ale te proste rzeczy są najważniejsze.